Trenerze, no na początek gratulacje. Rozpoczynamy rundę rewanżową Betclic trzeciej ligi od zwycięstwa w Aleksandrowie Łódzkim 2-0. Jak trener ocenia dzisiejsze spotkanie?
No przede wszystkim właśnie zacznijmy od gratulacji dla chłopaków za to, że w dniu dzisiejszym pokonali gospodarzy. To nie był pewnie piękny mecz, też warunki dla obydwu ekip trudne, wymagające. My wiedzieliśmy, że trzeba się nastawić na taką cierpliwość, konsekwentną grę z przodu i z tyłu, ale przede wszystkim na taką bezpośrednią walkę i myślę, że to dzisiaj bardzo dobrze uczyniliśmy. Byliśmy odpowiedzialni w rozegraniu z tyłu, byliśmy coraz konkretniejsi z minuty na minutę z przodu. Pierwsza połowa, myślę, że od 15 minuty gdzieś narzuciliśmy swoje tempo grania i przeważaliśmy, ale tam nie ujrzeliśmy żadnych kluczowych podań, żadnych, może przesadziłem, bo Stasiu trafił w słupek, tutaj mogliśmy świetnie otworzyć ten wynik, ale tych strzałów i tych wejść w pole karne było za mało. A w drugiej połowie myślę, że zwiększyliśmy intensywność obecności piłki w polu karnym przeciwnika. Poprawiliśmy jakość przede wszystkim nabiegów przy stałych fragmentach gry. No i jeden z tych stałych fragmentów gry otworzył wynik meczu, a później mecz się otworzył i tych sytuacji było jeszcze więcej. Tutaj później kunszt mamy indywidualny Daniela i myślę, że zasłużenie wygraliśmy 2-0, bo prawda powiedziawszy, stworzyliśmy sobie tych okazji sporo więcej niż przeciwnik. Byliśmy drużyną, która miała częściej piłkę, częściej była na polu przeciwnika, częściej dostarczała piłki w pole karne przeciwnika i zasłużenie wygraliśmy ten mecz 2-0.
W mojej ocenie subiektywnej w drugiej połowie stworzyliśmy więcej okazji do zdobycia bramki. Czy to był efekt, nie wiem, rozmowy w szatni z zawodnikami? Co takiego usłyszeli od trenera w przerwie?
Myślę, że był to efekt dobrego przygotowania chłopaków do tego meczu i do sezonu, bo my poprawiliśmy tylko detale, tak jak mówię, zachowania przy stałych fragmentach gry i gdzieś sobie też nakreśliliśmy, że musimy częściej tą piłkę w pole karne dostarczyć. Natomiast to jest ich jakby umiejętność i ich Jakby inaczej, w mojej ocenie wpływ na to miało to, że utrzymaliśmy intensywność gry z pierwszej połowy, a nawet ją jakby przyspieszyliśmy, zarówno jeżeli chodzi o funkcjonowanie z piłką, jak i bez piłki. Czyli tutaj po prostu gdzieś mogę mieć odczucie, czy moje odczucie jest takie, że przeciwnik no, nie wytrzymał tej intensywności, którą narzuciliśmy albo podtrzymaliśmy, narzuciliśmy w pierwszej połowie, a podtrzymaliśmy, a nawet nieco wzmocniliśmy w drugiej połowie.
Trzeba też przyznać, że troszkę szczęścia mieliśmy, bo jednak Sokół mógł coś tam strzelić. Jeżeli się nie mylę, to było spojenie bądź poprzeczka. Jakby ta bramka wpadła, a to było chyba przy stanie 0-0, to mogłoby się to inaczej potoczyć.
Chyba przy 1-0, natomiast to nie ma żadnego znaczenia, bo faktycznie taka sytuacja mogła mieć również miejsce przy 0-0 i wtedy są kłopoty.
Przy 1-0, aha.
No, nie ma co ukrywać, piłka nożna to jest pewien element szczęścia, dlatego tak ważne jest, by nie grać do jednej bramki albo być skoncentrowany przez 90 minut i utrzymywać tą jakość i w tym procesie trwać. Natomiast no, to było w drugiej połowie, a prawda powiedziawszy, my mieliśmy też słupek w pierwszej połowie i jasne, że takie pojedyncze sytuacje są w stanie narobić kłopotów i tutaj nie odkryjemy, bo to na każdym poziomie na świecie się zdarza. Natomiast no, w perspektywie całego sezonu ta jakość i ta ilość stwarzanych sytuacji, ilość oddanych strzałów celnych, ilość dostarczonych piłki w pole karne i skuteczność, przede wszystkim skuteczność obrony naszego pola karnego na przestrzeni sezonu musi się rozkładać na plus, a w pojedynczym meczu takie rzeczy mogą narobić kłopotu i można takie mecze przez jedną sytuację, przez jedno niedopilnowanie, przez jeden błąd typu niestrzelony karny albo sprowokowany rzut karny dla przeciwnika mogą się dziać różne rzeczy i tutaj to jest naturalne i dlatego ta piłka jest tak piękna, bo często słabszy przeciwnik jest w stanie wygrać z lepszym. Tu nie mam na myśli naszego meczu, tylko ogólnie mecze na każdym poziomie.
Dziękuję trenerze i jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję, zapraszam kibiców na mecz z Legią Warszawa w Wikielcu za tydzień w sobotę o godzinie 14.
Dziękuję.